Poznaliśmy już reprezentacje, które przypieczętowały awans na Mistrzostwa Świata oraz te, które zagrają w barażach. Pierwsze miejsca w swoich grupach zajęły Niemcy, Szwajcaria, Szkocja, Francja, Hiszpania, Portugalia, Holandia, Austria, Norwegia, Belgia, Anglia i Chorwacja. Na szczególne uznanie zasługują reprezentacje Norwegii i Anglii. Obie drużyny wygrały wszystkie swoje grupowe spotkania, a Anglicy nie stracili przy tym ani jednej bramki. Norwegia, Austria i Szkocja zagrają na mundialu po raz pierwszy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Królem strzelców eliminacji z dorobkiem szesnastu trafień został Erling Haaland. Poznaliśmy również zespoły, które zagrają w barażach, a wśród nich znalazła się reprezentacja Polski. Przed szansą debiutu na Mistrzostwach Świata staną także reprezentacje Kosowa, Albanii i Macedonii Północnej. Czy biało-czerwoni pod wodzą Jana Urbana awansują na mundial?